Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii Wracamy na Real. Znów z serii Paladyniarz. Paladyniarka w sumie, bo to female. 161 level prawie. 124 distance na sucho, widzowie. I co? Dziś, widzowie, polecimy zobaczyć, czy jest boss wampirów Sir Valorcrest. Sir Valorcrest. Obczajmy, czy on jest tam na tym spocie. Założymy sobie EQ. Takie, takie, to. Asasynki i ten amulecik, ale to zaraz. No i co? Lecimy, widzowie. Obczaić, czy jest ten bosik. Jest to boss wampirów. Respi się on nieregularnie. Bo pokażę wam, gdzie możemy go zastać, jak jest. Spada z niego Vampire Lord Token. Już wam mówię, jaka cena tych Vampire Lord Tokenów. Vampire Lord Token. 530, 593K, widzowie, także 600K, nie jest źle. Możecie je sprzedać albo zbierać 100 sztuk. Jak zbieracie 100 sztuk, to możecie wejść w taką tajemniczą miejscówkę, gdzie nikt nie może wejść, jeśli oddacie te 100 sztuk. Na przykład możecie sobie tam z RS-em expić. Jest 6 rano, widzowie. Ja się jeszcze nie wyspałem za bardzo. Ale no nic, jak to się mówi, nie mogę spać, w Tibie muszę grać, nie? W weekend. Jest dzisiaj sobota, weekend, także wolne coś tam robimy w Tibicy pewnie. Jakiś expo na profit. No i co, widzowie, tu jest ogólnie ta miejscówka, gdzie się respi ten boss. Ale jak widzicie, nie ma go. Wybijemy sobie te wampiry. Powinien być tutaj, widzowie. Tutaj się gdzieś zrespić, no ale nie ma go. O co? Może innym razem będzie. Jak go nie ma, to będzie na pewno kiedy indziej. Jak nie dziś. Co, widzowie, jest to boss, przypominam o nazwie Sir Valorcrest, tak się nazywa.
Leci z niego Vampire Lord Token. Respi się tutaj na Edron. Jest to boss wampirów. Respią się jeszcze tego typu bossy na Hellgate'cie, na Darashi, na Liberty Bay. I co, widzowie? Dziękuję wam za oglądalność. Trzymajcie się do następnego odcinka. Yo!